Jak na pierwszy dzień wiosny przystało, pogoda dopisała i to wykorzystano dzisiaj w szkole podstawowej nr 6. Na terenie przed placówką zorganizowano festyn.
Chyba fajnie tak świętować pierwszy dzień wiosny w taki sposób, co?
Tak, bardzo, bardzo fajnie.
Są przygotowane atrakcje, no na przykład granie w piłkę nożną.
No tak fajnie jest. Dużo jedzenia.
Kiełbaski robią wrażenie.
Bardzo
Robi wrażenie.
No jest przyjemnie. Czas wolny dla każdego, każdy świetnie się bawi.
Rodzice ufundowali kiełbaski, chlebek, napoje, a rodzice ukraińscy z kolei nalepili pierogów, które też są rozprowadzane z dużym wzięciem.
Festyn był też okazją do integracji, bo w ostatnich dniach w szkole nr 6 naukę rozpoczęło 50 uczniów z Ukrainy.
A jak masz na imię?
Timur.
Dzieci z Ukrainy są w różnym wieku, zostali przyjęci do klas na każdym poziomie edukacji, od przedszkola po ósmą klasę.
Najłatwiej jest oczywiście u tych najmłodszych, szybciutko się integrują, im starsi wiekiem, tym troszkę trudniej, ale jakoś sobie radzimy.
I potwierdzają to sami uczniowie. Dzieci z Ukrainy mogą czuć się dobrze w nowych klasach. Ci, którzy dopiero do nich dołączą, mogą liczyć na wsparcie polskich kolegów.
U ciebie w klasie dzieciaki z Ukrainy? Czy...
Niestety nie, niestety nie. Bardzo szkoda.
Dlaczego szkoda?
Bo chcielibyśmy przyjąć, nasza klasa by chciała przyjąć właśnie takiego. Myśmy się z nim zaprzyjaźnili.
U mnie są dwoje chłopaków. Jeden Andrzej i drugi Romek. W sensie, no, wie pani, o co chodzi. No na razie jeden się zaklimatyzował, drugi jeszcze tak średnio, jeszcze trochę się wstydzi, boi, ale jest dobrze, jest dobrze. Jest to trochę trudne porozumieć się, ale no mamy tłumacza, jest taki czas, że mamy technologię, no więc łatwo się dogadać poprzez tłumacza. I no gestykulacja i w ogóle, no ale zależy też od osoby. No akurat tu nam się trafili tacy mili chłopaki, więc jest dobrze.